Siemanko, ja jestem Metju i w dzisiejszym filmie przedstawię wam kilka porad do tego, jak przestać tracić punkty na arenie i wbić czempiona w Fortnite. Przed obejrzeniem filmu zachęcam wszystkich do zostawienia lajka pod filmem, a nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału. Przy zakupie skinków polecam użyć kodu Metju w sklepie Fortnite. Zapraszam do oglądania. A i przypominam, jeżeli uzbieramy na moim kodzie 25 wspierających, na kanale pojawi się tygodniowe daily, więc jeśli chcecie pomóc, to polecam wpisać kod Metju w sklepie Fortnite. Tyle wspierających mamy obecnie. Możemy już zaczynać. Więc champion na arenie jest od 6000 punktów. Dzięki niemu możemy grać takie turnieje jak na przykład FNCS. Dziś pokażę wam porady, dzięki którym powinniście szybko sobie poradzić i go wbić. A więc na początek warto zadać sobie pytanie. Solo, duo czy trio? Moim zdaniem najszybciej wbija się punkty na solo, jednak dużo osób, takich jak na przykład ja, nie lubią grać solo. Jednak jeśli lubicie, to polecam je grać. Z duo i trio wybrałbym duo. Gierki są bardziej worth it, a punktacja bardziej opłacalna. Zresztą macie teraz porównanie. Teraz przejdźmy do porad. Pierwszą zasadą jest to, abyście nie kampili w boksach i nie grali full placement. Po pierwsze, niczego was to nie nauczy i pierwsza lepsza podczas gry osoba was zabije, ponieważ kiedy ludzie, którzy grają w UK, zobaczą kogoś w boksie, bez namysłu go dojeżdżają. Podsumowując, starajcie się grać agresywniej, nauczy was to czegoś i po śmierci będziecie mogli przeanalizować swój błąd i więcej go nie powtórzyć. Zresztą kiedyś już o tym mówiłem. Polecam wam podejmować się walk i kiedy zobaczycie, że na przykład zostaną dwie osoby do placementu, przeczekajcie to i po otrzymaniu placementu podjeżdżajcie dalej. Serio, to jest naprawdę opłacalne, ponieważ uczycie się grać agresywniej i do tego zgarniacie punkty. Teraz jeszcze podam wam, jakich osób na arenie nie powinniście się wcale bać. Jeśli widzicie kogoś w boksie, nie jest to dobry gracz i śmiało możecie próbować dojeżdżać. Jeżeli widzicie przeciwnika daleko od siebie, strzelcie do niego snajperką lub jakąkolwiek bronią i sprawdźcie jego zachowanie. Jeżeli nie będzie się budował lub ewidentnie się ciebie wystraszy i zacznie uciekać, bez większego namysłu możecie dojeżdżać. Jeśli chodzi o miejscówkę, osobiście nie polecam wam latać na hot dropy lub miejscówki, na których jest po prostu dużo ludzi, ponieważ są one dosyć 50-50 i możecie z na przykład jednego domku nie zdobyć wystarczającego lootu, aby wygrać walkę. Moim zdaniem lepiej polecieć na miejscówkę, na którą latają maks 3 osoby i opanować ją do perfekcji, tak aby zawsze ją czyścić i potem już z ogarniętym lootem dojeżdżać. A jeżeli chcecie poradnik właśnie tego typu, jak opanować jakąś miejscówkę i polecę wam jakąś miejscówkę w tym filmie, to zostawiajcie lajki i zobaczymy, może coś ogarniemy. A pamiętajcie, że najważniejsze w tym wszystkim to, aby się nie poddawać. Jeśli spadniecie trochę z punktami, ochłońcie i po jakimś czasie grajcie dalej. Ja sam od 5000 punktów miałem problemy i spadałem, jednak grałem dalej i po czasie udało się robić każdą gierkę na plus i wbić upragnionego czempiona. Jeśli nie czujecie się na siłach w wbijaniu czempiona, zróbcie sobie kilkudniową przerwę, pograjcie jakieś scrimy lub aim mapki lub jakieś inne mapki do ćwiczeń i wróćcie silniejsi.
Więc to na tyle w tym filmie. Przypominam o zostawieniu lajka pod filmem, a nowe osoby zachęcam do subskrypcji. Pamiętajcie o kodzie Metju w sklepie Fortnite. Trzymajcie się i cześć!